Wiatr wył w gęstych drzewach, niosąc ze sobą ostry zapach dymu i ziemi. Noc była przejmująco zimna. Trzaskający ogień rozświetlał cienie, rzucając w oddali upiorne postacie. Serce waliło jej w piersi, głośniej niż wiatr. Nie miała pojęcia, jak się tu znalazła. Nie miała pojęcia, co się dzieje. Szorstkie liny krępujące jej nadgarstki wbijały się w skórę, powodując ostry ból w ramionach przy każdym desperackim ruchu. Powietrze było gęste, ciężkie od strachu i niepewności. Nad nią nocne niebo było pokryte gwiazdami, ale nie dawały one ukojenia. W ciszy rozbrzmiewał tylko nieustanny tentent kopyt. Teraz je słyszała. Tak blisko, tak realne, jak pęd pędzący prosto na nią. Zaparło jej dech w piersiach, ale nie odważyła się krzyknąć. Komancze dali jej to jasno do zrozumienia. Jeśli wyda choć jeden dźwięk, będzie to ostatnia rzecz, jaką zrobi. Nie wydawaj dźwięku, bo cię usłyszą. Głos był niski, szorstki, niemal jak sam wiatr. Dochodziło zza jej pleców, ale nie mogła się odwrócić. Jej porywacze byli zbyt szybcy, zbyt cisi. Teraz zabierali ją głębiej w dzicz, z dala od wszystkiego, co znała, z dala od bezpieczeństwa jej świata. Czuła napięcie w powietrzu, elektryczność nieznanego losu wiszącą nad nią i zastanawiała się, co ją czeka. Ten tent kopyt stawał się coraz głośniejszy, unosząc się nad nią i zastanawiając się, co ją czeka. Ten tent kopyt narastał, a z każdym uderzeniem ciemność zdawała się gęstnieć. Ziemia pod jej stopami była zimna i nieubłagana, a powietrze przesycone zapachem wilgotnych liści i płonącego drewna. Nagle kopyta ucichły. Cisza była dusząca. Czuła ich obecność unoszącą się, obserwującą. A potem ciszę przerwał głos. Głos mężczyzny, przywódcy, władczego i potężnego. Wyprowadź ją. Serce zabiło jej mocniej. Wiedziała, co to oznacza. Wojna wkrótce się rozpocznie. Jeśli się nie podporządkuje, jej lud będzie zdany na łaskę Komanczów. Małżeństwo, więź zawiązana w rozpaczy, było jej jedyną szansą na powstrzymanie chaosu, który miał się rozpętać. Ale gdy została zmuszona do wstania i pociągnięta naprzód, jej myśli pędziły jak szalone, jak do tego doszło, jak stała się pionkiem w grze, której nie rozumiała. I najważniejsze pytanie ze wszystkich, czy kiedykolwiek znajdzie sposób na ucieczkę z tego koszmaru? Czy też pozostanie uwięziona na zawsze, złapana między miłością, obowiązkiem i przyszłością, której nie była w stanie kontrolować. Słońce zachodziło nad surową, bezlitosną pustynią, rzucając długie cienie na jałową ziemię. To było miejsce, gdzie wiatr nigdy nie przestawał wyć, niosąc piasek po ziemię i niosąc ze sobą szepty zapomnianych opowieści.
Słońce, oślepiająca kula ognia, zanurzało się niżej nad horyzontem, barwiąc niebo czerwieniami i pomarańczami, które zdawały się przenikać. W oddali, niczym milczący strażnicy, majaczyły poszarpane szczyty gór, strzegąc granic cywilizacji. Amelia Devereaux stała na skraju klifu. Jej sylwetka wyraźnie rysowała się na tle słabnącego światła. Długie, ciemne włosy opadały jej na twarz, splątane i dzikie, niczym myśli pędzące przez jej umysł. Czuła ciężar świata przygniatający jej pierś, a każdy oddech przypominał jej o niemożliwych wyborach, przed którymi musiała stanąć. Za nią małe miasteczko na pograniczu Fort Laramie wyglądało niczym nic więcej niż zbiorowisko drewnianych chat z migotliwym blaskiem świec ledwo widocznym w przesyconym kurzem powietrzu. Ziemia, niegdyś pełna osadników i obietnica bogactwa, stała się teraz miejscem niekończących się konfliktów, bezprawnym pasem ziemi, gdzie niebezpieczeństwo było równie nieustanne jak burze piaskowe. Banici wędrowali swobodnie, a plemiona indiańskie, niegdyś sojusznicy, toczyły teraz zaciętą walkę z nacierającymi osadnikami. Napięcia polityczne kipiały tuż pod powierzchnią, a każdy w Forcie Laramie musiał balansować na granicy przetrwania i poddania się. Amelia kiedyś wierzyła, że może uciec od tego świata rozlewu krwi i zdrady, że może ułożyć sobie życie z dala od otaczającej ją przemocy. Ale w głębi duszy wiedziała, że ta kraina nie dba o marzenia, które dręczą ją od lat. Zależało jej tylko na władzy i dlatego wylądowała tutaj, wpatrując się w bezkresną pustynię, próbując ignorować ściskający żołądek. Amelia przez lata nosiła w sobie ranę, której nikt nie mógł zobaczyć, emocjonalną bliznę, która jątrzyła się głęboko w jej wnętrzu. To była rana z przeszłości, rana, która ukształtowała ją w kobietę, którą się stała. Silna, zdeterminowana, a jednak prześladowana przez duchy swoich wyborów. Urodziła się w bogatej i uprzywilejowanej rodzinie na wschodzie, ale kiedy nadeszła tragedia, ziemia jej ojca została utracona, a matka zmarła na chorobę, była zmuszona uciekać. Samotna wyruszyła na zachód, mając nadzieję na nowy początek w świecie, który obiecywał nowe możliwości. Zamiast jednak odnaleźć wolność, wpadła w sieć sojuszy i konfliktów, które narastały od wieków. Bała się teraz nie tylko o swoje życie, ale także o ludzi, na których jej zależało. O przyjaciół, o rodzinę, o kruchy spokój, który wciąż panował w miasteczku Fort Laramie, a potem był jeszcze wódz, ten, którego miała poślubić. Nazywał się Wakara, był potężnym wodzem Komanczów, człowiekiem, którego samo imię mogło poruszyć krew każdego osadnika lub żołnierza. Nieustraszony i dumny, cieszył się reputacją równie wielką jak same równiny. Mimo wszystko, co o nim słyszała, niewiele wiedziała o człowieku ukrytym pod wojennymi barwami i straszliwymi opowieściami. Wiedziała tylko, że to człowiek z planem. Planem, który, jeśli zostanie zrealizowany, przyniesie krajowi pokój albo zniszczenie. Napięcie narastało od miesięcy. Plemię Komanczów napadało na pobliskie osady, a wojsko przygotowywało się do odwetu.
Na horyzoncie wisiała wojna na pełną skalę. Rodzina Amelii, wciąż wpływowa w regionie pomimo poniesionych strat, podjęła niemożliwą decyzję. Aby zapobiec rozlewowi krwi i zapewnić niepewny pokój, poślubiła Wakarę, wiążąc swój los z jego ludem, a swoją przyszłość z sednem konfliktu. Stojąc na skraju klifu, mrużąc oczy przed wiatrem, czuła na sobie wzrok całego świata. Wszyscy w forcie Laramie mieli swoje zdanie na temat zbliżającego się ślubu. Niektórzy postrzegali go jako szlachetne poświęcenie, inni jako zdradę. Ale dla Amelii był to koszmar, polityczny manewr, który pozbawiłby ją wszystkiego, o co walczyła. Nie była pionkiem w rękach wpływowych mężczyzn, ale właśnie tym miała się stać. Ale nawet gdy ciężar świata przytłaczał ją, pojawiła się iskierka czegoś jeszcze. Czegoś, z czym nie chciała się zmierzyć. Najmniejszy promyk ciekawości. Czy naprawdę mogła to zrobić? Czy ona, córka niegdyś dumnej rodziny, naprawdę mogłaby przyjąć rolę żony mężczyzny takiego jak Wakara? Mężczyzny, którego kultura i obyczaje były jej równie obce, jak sama pustynia. Zaparło jej dech w piersiach, gdy powróciło wspomnienie. Była wtedy młodsza, zaledwie dziewczynką. Ale pamiętała bliznę na nadgarstku, ukrytą pod rękawem sukienki. Bliznę, o której nigdy nikomu nie mówiła. To był ślad czegoś, czym nigdy się nie podzieliła, zakazanego sekretu, części jej przeszłości, która łączyła ją z innym światem, inne życie. Jaka była cena pokoju? Czy była gotowa poświęcić siebie, swoją przyszłość, samą duszę dla niego? A jeśli tak, to jaką kobietą by się stała? Odwróciła się gwałtownie, a serce zabiło jej mocniej, gdy zobaczyła zbliżającą się sylwetkę jeźdźca. To był on, Wakara. Gdy się zbliżył, zobaczyła jego twarz. Głęboko osadzone oczy, które zdawały się patrzeć na wskroś. I po raz pierwszy Amelia uświadomiła sobie, że niebezpieczeństwo nie czyhało tylko w przyszłości. Było tu i teraz. To była niewypowiedziana obietnica życia, w które miała wkrótce wkroczyć. A to był dopiero początek. Amelia stała w cieniu drewnianego fortu, z ciałem napiętym z nerwów, gdy słońce zachodziło, rzucając czerwoną poświatę na ziemię. W powietrzu unosił się zapach palonego drewna, dalekiego pożaru z wioski, który był niczym więcej niż szeptem dymu na horyzoncie. Słyszała ciche pomruki dochodzące z miasteczka za nią, żołnierzy maszerujących w oddali, przygotowujących się na najgorsze. W powietrzu wisiało coś niewypowiedzianego napięcia, wrażenie, że cisza przed burzą trwała zbyt długo, a teraz coś nadchodziło. Jej dłonie drżały, gdy mocno zaciskała szal na ramionach. Była przygotowana na wiele rzeczy. Małżeństwo z Wakarą, polityczne intrygi, szepty o zdradzie, ale na to się nie przygotowała. Na czekanie. Na niekończące się oczekiwanie, które dręczyło ją niczym drapieżnik krążący wokół ofiary. Nagle cisza prysła. Krzyk rozległ się echem po otwartych równinach, a po nim odgłos galopujących kopyt. Serce zabiło jej mocniej. Odwróciła się, wpatrując się w horyzont. Z mgły wyłoniła się mała grupka jeźdźców, zmierzających w stronę fortu.
Początkowo pomyślała, że to po prostu grupa osadników wracających z pobliskiego miasta, być może nieświadomych narastającego napięcia, ale gdy się zbliżyli, Amelii ścisnęło się serce. To nie byli osadnicy, to byli Komancze. Poczuła ucisk paniki w piersi. Widziała już wystarczająco dużo, by wiedzieć, że ich pojawienie się mogło oznaczać tylko jedno. Burza nadeszła wcześnie i nie było to spokojne nadejście. Widziała wojenne barwy na ich twarzach, dziki, nieugięty wyraz oczu. Jeździec na czele, wysoki, barczysty i groźny, utkwił w niej wzrok i na moment Amelia zamarła. Wakara. Przybył. Ale dlaczego? Czy przyszedł tu dla niej, czy to nowa fala agresji? Zanim zdążyła zareagować, jeździec otoczył ją, blokując drogę ucieczki. Jej puls przyspieszył, a umysł gorączkowo próbował ogarnąć chaos. Była przygotowana na wiele rzeczy, ale nie na to. Nie na przemoc, o której czytała w opowieściach. Nie na jej nagłość. Amelia Devereaux! Głęboki głos zagrzmiał za nią. Zamarła. To był Wakara. Jego obecność niczym cień wisiała nad nią. Jego słowa nie były pytaniem, lecz rozkazem. Odwróciła się powoli, patrząc mu w oczy. Było coś w jego spojrzeniu. Coś mrocznego. Coś, co zmroziło jej krew w żyłach. Nie był już odległą postacią z opowieści. Był tutaj. Teraz cokolwiek się działo, było dalekie od tego, czego się spodziewała. Wiesz, dlaczego tu jestem, powiedział cicho i stanowczo. To małżeństwo, ten związek, to musiało się stać. Teraz. Serce Amelii boleśnie waliło w piersi. To było to. Chwila, która wszystko zmieni. Wiedziała, że nadchodzi, ale rzeczywistość, ciężar tego dusiły ją. Nie spodziewała się, że będzie to aż tak pilne, tak nieuniknione. Ale zanim zdążyła przemówić, rozległ się krzyk. Wakara! Jechał w ich kierunku mężczyzna na koniu z wściekłością w oczach. Wakara! Jechał w ich kierunku mężczyzna na koniu z wściekłością w oczach. Był młody, ledwo przekroczył wiek nastoletni, ale na jego twarzy malowała się twarda maska determinacji. Za nim pojawił się kolejny jeździec, starszy mężczyzna, z twarzą naznaczoną starością i mądrością, o bystrym i wyrachowanym spojrzeniu. Amelia rozpoznała go natychmiast. To był wódz Hokan, przywódca rywalizującej frakcji Komanczów, która od lat toczyła krwawą waśń z ludem Wakary. Twarz Wakary pociemniała, gdy wódz Hokan się zbliżył, a jego koń zwolnił do kłusa. Przybywasz tu, na moją ziemię, by rościć sobie prawo do tego, co moje? Głos Hokana brzmiał jak żwir, przepełniony pogardą. Myślisz, że możesz ją po prostu zabrać? Zabrać wszystko? Amelia zaparła dech w piersiach. Zbyt późno zdała sobie sprawę, co to jest, co się dzieje. To już nie było tylko polityczne małżeństwo. To była walka o władzę. Konflikt dwóch mężczyzn, dwóch plemion, a ona uwięziona pośrodku. Wzrok Wakary powędrował ku Amelii i przez ułamek sekundy dostrzegła w jego spojrzeniu coś jeszcze. Iskierka niepewności, ale zniknęła tak szybko, jak się pojawiła, zastąpiona przez zimnego, nieustępliwego przywódcę, o którym tyle słyszała. Biorę to, co mi się należy, odpowiedział Wakara zimnym, rozkazującym głosem.
A ta kobieta jest moja. Jeśli staniesz mi na drodze, pożałujesz. Wiatr wył, napięcie wisiało gęsto w powietrzu, a Amelia czuła, jak serce wali jej w piersi. Nie miała pojęcia, co robić, nie mogła z nimi walczyć, nie mogła uciec. Ale przecież nie mogła też zostać zmuszona do takiego małżeństwa, prawda? Zanim zdążyła cokolwiek pomyśleć, ludzie wodza Hokana zsiedli z koni i otoczyli grupę zdobytą bronią. Powietrze było naelektryzowane, trzeszczało od groźby przemocy. Myślisz, że to już koniec? Splunął Hokan, a jego oczy płonęły furią. Myślisz, że możesz ją zabrać i odejść bez konsekwencji? To wojna. Te słowa sprawiły, że Amelia poczuła dreszcz. Została doprowadzona na skraj przepaści i nie było już odwrotu. Wojna, która tliła się od lat, miała wybuchnąć, a ona, uwięziona między dwoma potężnymi mężczyznami, była iskrą. Dłoń Wakary przesunęła się do boku. Palce musnęły rękojeść noża. Jego wyraz twarzy stwardniał, ale nie było w nim strachu, tylko zimna kalkulacja. Przyszedł po nią i nie zamierzał odejść z pustymi rękami. Amelia poczuła dłoń na ramieniu, odciągającą ją od chaosu, od zbliżającego się rozlewu krwi. Wykręciła się w uścisku, a strach krążył jej w żyłach. Chciała uciekać, krzyczeć, walczyć o życie, ale w tym momencie zdała sobie sprawę, że nie ma ucieczki. Świat wokół niej się zmieniał, rozpadał, a ona była w samym centrum tego wszystkiego. Chodź ze mną, wyszeptał głos ponownie, ale tym razem Amelia mu nie zaufała. Nadciągała burza, która miała wszystko rozerwać. Księżyc był cienkim, kruchym sierpem na nocnym niebie, ledwo rzucając światło na ciemność rozciągającą się nad pustynią. Amelia nie miała pojęcia, jak długo jechali, ale ból mięśni podpowiadał jej, że minęły godziny. Wiatr smagał ją po odsłoniętej skórze, ale ledwo go czuła. W tej podróży nie było ciepła, żadnego komfortu. Tylko zimna, bezlitosna pustynia, która zdawała się ciągnąć w nieskończoność. Bezlitosny krajobraz, który miał stać się jej grobem, jeśli nie znajdzie sposobu na przetrwanie. Koń Wakary był tuż przed nią, a rytm galopujących kopyt pod jej własnymi zdawał się odpowiadać szalonemu rytmowi jej serca. Wpatrywała się w jego plecy, ale nawet w przyćmionym świetle czuła jego obecność. To było jak ciężar, który ją przygniatał, nieustanne przypomnienie o jej sytuacji. Została wciągnięta w tę podróż przez siły poza jej kontrolą i teraz nie było ucieczki. Komancz nie odezwał się ani słowem, odkąd opuścili Fort Laramie. Pozostali jeźdźcy okrążyli ich w milczeniu, tworząc zwarty szyk, który sprawiał, że czuła się jednocześnie obserwowana i ścigana. Nie było miejsca na bunt, na jakiekolwiek negocjacje. Była jeńcem, a nie towarzyszem i nie była w stanie nawet pojąć, w jakim niebezpieczeństwie się znalazła. Wydarzenia ostatnich kilku godzin zlewały się w jedno. Konfrontacja z wodzem Hokonem, nagła przemoc, która niemal wybuchła między dwiema frakcjami, wymuszony wybór, który jej dano, ten, którego tak naprawdę wcale nie dokonała.
Została wyrwana z życia w forcie Laramie, pozbawiona wszelkich pozorów kontroli. Obiecano jej pokój poprzez małżeństwo, ale to było kłamstwo. Pokój był ostatnią rzeczą, jaką miała znaleźć w tej podróży. Brutalna rzeczywistość uderzyła ją, gdy zobaczyła pierwsze oznaki celu podróży. Niewielką, niemal niewidoczną osadę, schowaną między ostrymi formacjami skalnymi, ukrytą przed ciekawskimi spojrzeniami. Nie było to żadne miasto, a raczej ufortyfikowany obóz, miejsce, gdzie zarówno banici, jak i żołnierze przybywali, by się ukryć, handlować i zawierać układy, na które nie było miejsca w oficjalnym świecie. To było miejsce, gdzie sojusze zawierano i zrywano w mgnieniu oka, gdzie lojalność nie miała znaczenia. Zbliżając się do obozu, myśli Amelii zaczęły wirować. Jaki był prawdziwy plan Wakary? Niewiele jej wyjaśnił i nie mogła mu zaufać. Myśli Emilii zaczęły wirować. Jaki był prawdziwy plan Wakary? Niewiele wyjaśnił, a Emilia nie mogła mu ufać. Im więcej czasu spędzała w jego obecności, tym bardziej zdawała sobie sprawę, że pod powierzchnią kryje się coś niebezpiecznego. Ale nie chodziło tylko o niego. Chodziło o cały otaczający ją świat. Każdy zdawał się mieć własne intencje, a Emilia była tylko pionkiem w środku. Jej wzrok powędrował ku jeźdźcowi obok niej, Zionowi, jednemu z najbardziej zaufanych wojowników Wakary. Był młody, ledwie chłopcem, ale twardość w jego oczach sugerowała lata doświadczenia. Niewiele do niej mówił, ale jego wzrok nie spuszczał jej z oczu na zbyt długo. Zdawał się jej uważnie obserwować, jakby była zagadką, której do końca nie rozwiązał. „Jesteś silna”, powiedział nagle Zion niskim i szorstkim głosem, z wyraźnym akcentem. To był pierwszy raz, kiedy odezwał się do niej bezpośrednio od początku podróży. Amelia spojrzała na niego zaskoczona. Spodziewała się w najlepszym razie obojętności, w najgorszym wrogości. Co masz na myśli? Walczyłeś z tym losem od samego początku. Stawiasz mu opór, opierasz się nam wszystkim. Jego wzrok powędrował ku Wakarze, który jechał tuż przed nim, nieświadomy niczego. Ta siła albo cię zabije, albo uczyni silniejszym od nas wszystkich. Amelia zacisnęła mocniej lejce, czując falę sprzecznych emocji. Czy on z niej kpił? Czy ją ostrzegał? Nie potrafiła tego stwierdzić. Wiedziała tylko, że nikomu nie może ufać. Ani jemu, ani Wakarze, ani nikomu z nich. Nie, gdy jej życie było zagrożone. Ale trudno było zignorować wzrok Ziona, który na nią utkwił. W jego zachowaniu było coś niemal opiekuńczego, coś, co sprawiło, że Amelia zastanawiała się, czy w tej podróży kryje się coś więcej niż tylko wymuszone małżeństwo. Ale bez względu na wszystko nie mogła sobie pozwolić na zaufanie jemu ani nikomu innemu. Gdy mijali pierwsze namioty obozu, szmer głosów stawał się coraz głośniejszy.
Garstka mężczyzn stała przy ognisku, ich twarze skrywały cienie, ale ich oczy były bystre i czujne. Amelia nie mogła nie zauważyć, jak na nią patrzą, jakby była trofeum przedmiotem walki. Wakara poprowadził konia w stronę centrum obozu, a kilku jego ludzi zaczęło z niego zsiadać, przygotowując teren na noc. Amelia niechętnie podążyła za nimi, a jej myśli pędziły jak szalone. Nie miała pojęcia, co ją tu czeka, ale wiedziała, że to nie może być nic dobrego. W powietrzu unosiło się poczucie ostateczności, jakby to był koniec jej drogi. Musiała albo pogodzić się z tym losem, albo walczyć i zginąć. Nie dali jej wiele czasu na myślenie. Odpocznij, powiedział Wakara zimnym głosem, wskazując gestem na koc leżący na ziemi. Wyruszamy o świcie. Amelia chciała się kłócić, domagać się odpowiedzi, ale widziała to w jego oczach. Nie interesowało go, co miała do powiedzenia. Była pionkiem, a teraz kolejnym więźniem, którego należało trzymać w milczeniu, dopóki nie wypełni swojego zadania. Tej nocy pustynia była upiornie cicha. Jedynym dźwiękiem był trzask ognia i sporadyczny szelest poły namiotu na wietrze. Amelia leżała na szorstkim kocu, wpatrując się w gwiazdy nad głową i próbując uspokoić gonitwę myśli. Podróż zabrała ją daleko od wszystkiego, co znała, a teraz musiała przetrwać w świecie, w którym panowały inne zasady, gdzie przetrwanie oznaczało ugięcie się pod wolą silniejszych od niej. Ale Amelia nie była taka jak inni. Nie zamierzała się tak po prostu ugiąć. Nie mogła. Miała własne sekrety, rzeczy, które mogłyby zmienić równowagę sił, gdyby kiedykolwiek wyszły na jaw. Leżąc tam, próbując stłumić uczucie uwięzienia, zauważyła cień zbliżający się w jej kierunku. Jej puls przyspieszył, instynkt krzyczał, by była czujna. To był Zion. Chcesz poznać prawdę o tej podróży? Wyszeptał, pochylając się tak, by tylko ona mogła go usłyszeć. Serce Amelii zabiło mocniej. Prawdę? Co miał na myśli? Czy to był moment, w którym wszystko miało wyjść na jaw? A może po prostu grał w kolejną grę, był kolejnym elementem sieci kłamstw, która ją otaczała? Jakiej prawdy? Zapytała ostrożnie, a jej głos był ledwie szeptem. Zawahał się, jego twarz była nieodgadniona w słabym świetle. Lud Wakary toczy wojnę z plemieniem Hokana, ale istnieje trzecia frakcja, o której żadna ze stron nie wie. A ty, ty jesteś ważniejszy w tej wojnie, niż ci się wydaje. Amelia poczuła, jak zapiera jej dech w piersiach. Podejrzewała, że jest coś jeszcze, coś głębszego, ale nie śmiała w to uwierzyć. Co to znaczy? Zapytała natarczywie, ledwo słyszalnym głosem. Oczy Zaina były zamglone, nieczytelne, ale jego usta wygięły się w delikatnym, niemal gorzkim uśmiechu. Wkrótce się dowiesz, ale uważaj, Amelio. Nie każdy jest tym, kim się wydaje. A potem, zanim zdążyła odpowiedzieć, zniknął z powrotem w cieniu, zostawiając ją samą z galopującymi myślami i narastającym lękiem w piersi. Stawka właśnie wzrosła, a Amelia z przeczuciem uświadomiła sobie, że tkwi w tym o wiele głębiej, niż kiedykolwiek sobie wyobrażała. Teraz nie było już odwrotu. Podróż dopiero się zaczynała. Dwa.
piętnaście zero trzy kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego R. Farah Muhammad. Następnego ranka pustynne słońce było bezlitosne. Jego żar był niemal nie do zniesienia. Amelia siedziała w milczeniu, wyczerpana, ale czujna. Szept Ziona nie dawał jej spokoju. Jesteś ważniejsza niż myślisz. Co miał na myśli? Nie była wojowniczką, tylko kobietą uwięzioną w wojnie, której nie rozumiała. Lud Wakry i plemię Hokana toczyły wojnę, a jej małżeństwo z Wakarą miało być ofiarą pokojową, ale ostrzeżenie Ziona sugerowało coś głębszego. Gdy obóz się poruszył, Amelia zauważyła Wakarę pogrążonego w napiętej dyskusji ze swoimi wojownikami. Wtedy rozległ się jego zimny głos. Natychmiast odchodzimy. Ostateczność w jego głosie przeszyła ją dreszczem. Jechali godzinami, aż pustynia ustąpiła miejsca ukrytej dolinie, bujnej i zielonej. Ale czekała na nich Farah Muhammad, trzeciego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, o godzinie czternaście czterdzieści. Dolina ogarnął chaos. Konie stanęły dęba, strzały poleciały, a stal brzęczała. Spokojna oaza w jednej chwili stała się polem bitwy. Amelia ledwo zarejestrowała ostrzeżenie, gdy zasadzka uderzyła. Ludzie Wakary rzucili się do ucieczki, ale atak był zbyt precyzyjny, zbyt przytłaczający. Pośród chaosu jej wzrok spotkał się z wzrokiem Ziona, intensywnym, nieodgadnionym. Amelio, schowaj się za mną! Krzyknął, tnąc wrogów z brutalną precyzją. Ale ona nie słuchała. Ściskając włócznie walczyła, niewyszkolona, a jednak zdesperowana, by przetrwać. Potem ból. Strzała przebiła jej bok, posyłając ją na ziemię. Krew przesiąkła jej ubranie, a świat rozmył się. Dotarł do niej spanikowany głos Ziona, którego dłonie zawisły nad jej raną. Czekaj, błagał, ale ona zobaczyła prawdę w jego oczach. czternaście czterdzieści trzy kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku Farah Muhammad. Drżącą dłonią chwyciła go za ramię. Wakara? Nie jest tym, za kogo się podaje. Ręka szarpnęła ją w górę, zimna stal przystawiła do gardła. Jesteś obciążeniem, zadrwił napastnik. Zion rzucił się do ataku. Amelia kopnęła, wytrącając sztylet. W mgnieniu oka Zion przygwoździł napastnika. Ale walka się nie skończyła. Wakara stał i patrzył. Nieodgadniony. Potem rozległ się jego głos. Dokończ to. Ale zanim zadał śmiertelny cios, ziemia zadrżała. Nadeszła nowa armia. Ludzie Wakary zawahali się. Odwrót, rozkazał. Ale było za późno. Posiłki wkroczyły do akcji. Zion odciągnął Amelię w bezpieczne miejsce, ale wtedy to zobaczyła. Zakrwawiony Zion walczył ramię w ramię z atakującymi. Zdrada. Zaparło jej dech w piersiach. Zion nigdy nie był jej sojusznikiem. On był wrogiem. Ostateczna konfrontacja była bliska. Ale kto zapłaci najwyższą cenę? Odpowiedź była niepewna jak piaski pustyni. Słońce wdzierało się za horyzont, rzucając szkarłatną poświatę na pole bitwy. Dym i śmierć dławiły powietrze, Niegdyś dziewicza oaza stała się teraz cmentarzyskiem poległych wojowników. Ziemia drżała od szczęku stali i łoskotu kopyt. Amelia, poobijana i krwawiąca, ledwo nadążała za chaosem. Ale nic nie bolało bardziej niż zdrada Ziona. Mężczyzna, któremu ufała, mężczyzna, u boku którego walczyła, stał się jej wrogiem. Przez rumowisko dostrzegła go. Miecz lepki od krwi, a jego wzrok wpatrywał się w nią. Przez jego twarz przemknął jakiś błysk. Żal? Ból? Nie miało to znaczenia. Zatoczyła się do przodu, jej żebra trzeszczały w miejscu, gdzie trafiła strzała, ale nie dała się zachwiać. Zion uniósł miecz, gasnące światło migotało na ostrzu. Amelia! Jego głos był niski, niemal żałobny. Za późno. Już po wszystkim. Nie! Odpaliła. Przeszłaś przez to. Już po wszystkim. Nie, odpaliła. Udało ci się. W przypływie sił rzuciła się do przodu. Szczęk metalu rozbrzmiał w dolinie. Siła jego kontrataku niemal wytrąciła ją z równowagi. Był silniejszy, szybszy, ale ona miała coś, czego on nie miał. Wolę przetrwania. Stal zderzyła się ze stalą. Każdy cios był bardziej desperacki od poprzedniego. Wtedy na ułamek sekundy w oczach Ziona błysnęło wahanie. Nie musisz tego robić, błagała. To nie ty. Jego uścisk się zacisnął. Przepraszam. Bitwa osiągnęła punkt kulminacyjny. Amelia, zdyszana i obolała, dostrzegła swoją szansę. Uchyliła się, włócznia musnęła jego ramię. Krew rozprysła się na ziemi, szansa. Uchyliła się, włócznia musnęła jego ramię. Krew rozprysła się na ziemi, ale Zain nie drgnął. Zebrała wszystkie siły i uderzyła. Ale Zain złapał ją za ramię i brutalnie je wykręcił. Poczuła palący ból. Sapnęła, ale nie poddała się. Ostatnim desperackim ruchem wbiła mu łokieć w pierś. Zachwiał się. Nie zawahała się. Włócznia trafiła w cel, wbijając się głęboko w jego bok. Zion sapnął i upadł, gdy jego miecz brzęknął o ziemię. Jego szeroko otwarte oczy spotkały się z jej, wypełnione czymś, czego nie potrafiła nazwać. Potem zapadła cisza. Amelia stała nad nim, dysząc, drżąc. Wokół niej szalała bitwa, ale w tej chwili zrozumiała prawdziwą cenę wojny. Wokół niej szalała bitwa, ale w tej chwili zrozumiała prawdziwą cenę wojny. Walka została wygrana, ale wojna dopiero się zaczęła. Pole bitwy pogrążyło się w ciszy. Echa wojny niknęły w mroku. Amelia stała pośród rumowiska, poobijana i zakrwawiona, z nierównym oddechem. U jej stóp leżało bezwładne ciało Ziona, z twarzą zastygłą w smutku. Zwyciężyła, ale jakim kosztem? A Aliach podeszła, jej wzrok był nieruchomy, bez osądu. Zrobiłeś, co musiałeś, mruknęła.
Amelia nie potrafiła odpowiedzieć. Żal, ulga i poczucie winy walczyły w niej. Odwrócili się od bitewnych ruin, wkraczając w niepewną przyszłość. W obozie pozostali ranni i wyczerpani, ale nie zabrakło też nadziei. Jej lud przetrwał. Jednak jedno pytanie ją dręczyło. Czy Zion rzeczywiście był zdrajcą, czy pionkiem w większej grze? Prawda pozostała pogrzebana, ale nie na zawsze. Gdy słońce chowało się za horyzontem, w oddali poruszył się cień. Ktoś obserwował. Wojna była daleka od zakończenia.